Wielka Brytania w roku dwa tysiące dwudziestym drugim ma się wyśmienicie. Budownictwo po raz pierwszy stawia na jakość, a nie na ilość. Dzieci w szkołach są z roku na rok coraz bardziej ambitne. Brexit okazał się strzałem w dziesiątkę. A tak naprawdę to milion gospodarstw domowych zadeklarowało w tym roku niewypłacalność oraz przejście w stan biedy. Jeśli pomimo ponad stu filmów na tym kanale nadal chcecie przyjechać i zamieszkać w Wielkiej Brytanii, to nie było lepszego czasu. Nie ma maseczek, nie ma problemu z pracą, nie ma problemu z językiem, bo dzisiaj w Wielkiej Brytanii w ogóle mówisz takim językiem, z jakim się identyfikujesz. Nie twój problem, że <laughs> ktoś cię nie rozumie. Jednym z kryteriów przyjęcia do mojej fabryki zawsze był zaawansowany egzamin z języka angielskiego. Trzeba było odmieniać zdania przez wszystkie czasy, do tego przeczytać trzy opowiadania, odpowiedzieć na pytania do tekstu. Podobno jak się tego nie zdało, to nie dostawało się pracy. I dlatego siedemdziesiąt procent pracowników w mojej fabryce to Rumuni bez podstawówki. No więc w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy w Wielkiej Brytanii wszystkiego naprawdę dużo. Dużo miejsc pracy, duże rachunki za energię, dużo łódek przypływających z Francji oraz dużą biedę. Bieda, no, przeciwieństwo bycia bogatym. Mówi się, że bogactwo to taki stan, w którym miesiąc dobiega do końca, a ty masz jeszcze pieniądze. No a bieda to taki stan, kiedy pieniądze dobiegają do końca, a ty masz jeszcze miesiąc. Czy jutro będzie lepiej? No cóż, cytując Hamleta, akt czwarty, scena druga, wers czterysta czterdziesty siódmy. Nie! Można urodzić się całkowicie ślepym, ale nawet wówczas widać, że przez ostatnie lata coś się na tych wyspach totalnie popsuło. Nagle zrobiło się obłędnie drogo. Nagle, żeby kupić olej opałowy, trzeba wziąć pożyczkę jedenaście i dwie dziesiąte procent w skali roku. Nagle decyzję o wymianie dziurawego dachu trzeba przełożyć na bliżej nieokreślone jutro. No bo dziś nowy dach kosztuje tyle, ile trzy lata temu kosztowała połowa domu. Więc co mam robić, jeśli dach mi przecieka? No co, niech przecieka. Wymiana przegniłej wykładziny raz na miesiąc i pomalowanie sufitu białą farbą to jeszcze nie majątek. <laughs> Jeszcze. Ale czytałem, że wy tam w tej Polsce macie też zacnie. Podobno w zeszłym roku mocniej mieszaliście herbatę, tak żeby sąsiad słyszał, że w domu jest cukier. No a dzisiaj status jestem milionerem zaznacza się poprzez wypluwanie pestek po czereśniach.
Koleś, poratuj pięć zeta.
A nie mam.
No weź kurwa, przecież widziałem, jak plułeś pestką po czereśni.
No więc my tu w Wielkiej Brytanii dzięki wzrostowi cen za energię i wzrostowi cen za żywność jesteśmy obecnie bardzo biedni. Tak biedni, że okradanie drugiego człowieka w biały dzień nie nazywa się już przestępstwem, tylko ćwiczeniem na sucho. Na szczęście różnica pomiędzy Polską a Wielką Brytanią jest taka, że tutaj na wyspach premier doskonale wie, przez co przechodzą ludzie. On rozumie. Być może wypowiedział się kiedyś publicznie, że pensja premiera Wielkiej Brytanii, całe sto czterdzieści tysięcy funtów rocznie brutto, To za mało, żeby godnie przeżyć. Ale jemu się tak tylko powiedziało. On wcale nie miał na myśli jebać biedę i biedaków. No więc dziś, kiedy ciśnienie wyborcze już nieco rośnie, premier nagle doskonale rozumie, przez co przechodzą ludzie zarabiający od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu tysięcy funtów rocznie. Mało tego, premier nagle rozumie, przez co przechodzą emeryci oraz ludzie niezdolni do pracy, których konto rocznie zasila dwanaście tych, no. Jak to mówią w Dubaju? dwanaście klocków. A sponsorem programu jest SPEAKLY, jeden z niewielu szybkich sposobów na to, aby przestać wreszcie wymawiać słówka w języku obcym i zacząć mówić w języku obcym. SPEAKLY to aplikacja do nauki języków obcych, która nie tylko dobierze Wam poziom nauczania pod kątem już posiadanej wiedzy. W moim przypadku był to poziom mocno początkujący, łamane przez żenujący, ale na bieżąco oceniać będzie postępy i w miarę potrzeby podnosić poziom zaawansowania.
Can I use the bathroom?
Aplikacji używam od ponad roku i nauka nadal jest przyjemna, bo program działa mi na telefonie, na komputerze, na tablecie, a nawet na wyświetlaczu do pralki. Żart z wyświetlaczem do pralki. Nieśmieszny. Ważne, że korzystanie z aplikacji nie nudzi się, bo raz, że to ja wybieram, czy chcę się uczyć nowych słówek, podszkolić wymowę lub skupić się na umiejętności słuchania. A dwa, że to ja wybieram, jak będę się uczył. Czasem mam tak, że wolę pisać całe zdania, czasem mam po prostu ochotę na test wielokrotnego wyboru, a czasem wszystko mi jedno i aplikacja serwuje mi kombinację obu.
It changed my life.
Tutaj nie ma nudnego wkuwania słówek na blachę. SPEAKLY to uczenie się sytuacji z życia wziętych. Do przećwiczenia są przykładowo scenki ze sklepu, z banku, z hotelu, z salonu samochodowego, z zatrudniaka. I teraz najważniejsze, w SPEAKLY można wejść zupełnie za darmo. Wystarczy założyć konto, korzystając z linku w opisie i przez siedem dni korzystać z aplikacji bez ponoszenia żadnych kosztów. Odpalcie SPEAKLY na dowolnym komputerze lub smartfonie i sprawdźcie za darmo, czy nauka w takiej formie jest bardziej przyswajalna. Po więcej szczegółów zapraszam do linku w opisie. Premier Wielkiej Brytanii doskonale rozumie, że żyje nam się coraz ciężej i dlatego w jednym z ostatnich przemówień w parlamencie przedstawił bardzo proste rozwiązanie. Niby proste, ale jakie genialne! Aż żałuję, że nikt przed nim na to nie wpadł. No więc premier Wielkiej Brytanii powiedział do mieszkańców wysp następujące słowa. Nadszedł ten czas, kiedy wydając w sklepie hajs, musicie trzy razy się zastanowić. Genialne, prawda? Mówi to facet, który zawsze w budżecie znajdzie zbędne trzy cztery miliardy funtów, żeby pomóc Ukrainie i ani jednego funta, aby pomóc ludziom, którzy wybrali go na premiera. Mówi to facet, który nigdy w życiu nie był w sklepie spożywczym i nigdy nie słyszał klienta mówiącego do kasjera: pan przestanie mi naliczać, kiedy rachunek dobije do czterdziestu funtów. Mówi to koleś, który przy oficjalnym dochodzie stu czterdziestu tysięcy funtów rocznie zapewnia tego, który zarabia trzydzieści tysięcy, że ciężkie czasy dotknęły nas wszystkich. Siedzimy w tym razem. Mówi facet, który nigdy w życiu nie musiał dokonywać finansowych wyborów, bo kiedy był młody, to jego finansowe problemy rozwiązywali za niego rodzice, a kiedy był nieco starszy, to rolę rodziców przejęły koncerny paliwowe. No więc podsumowując, nie znajdziesz człowieka, który lepiej niż ty rozumie, przez co przechodzisz ty, płacąc dwa funty za litr paliwa. Jak bardzo właściwą osobą do kierowania krajem jest nasz obecny premier, okazało się podczas jednego z ostatnich wywiadów telewizyjnych. Podczas tego wywiadu Boris Johnson został zapytany o emerytkę Elsie. Kim jest emerytka Elsie? O Elsie zrobiło się ostatnio bardzo głośno, bo dzięki niej w Wielkiej Brytanii narodziło się nowe słowo. Milioner! Zapiszcie to sobie. Milioner! Milioner to osoba, która posiada prawie albo całkowicie nic. Mówiąc prościej, milioner posiada nielimitowany dostęp do biedy. Elsie przez ostatnie lata prowadziła na wyspach szalone życie emerytki. A to wszystko dzięki emeryturze. sto siedemdziesiąt dwa funty tygodniowo. I szło jej całkiem nieźle, przynajmniej do momentu, w którym miesięczny rachunek za prąd podskoczył jej z siedemnastu funtów do osiemdziesięciu dwóch. Rozumiecie, no. To nie jest tak, że Elsie nagle zaczęła cisnąć po nocach na kompie. To nie jest tak, że w dzień nagle zaczęła składać bity na wielkiej maszynie produkującej dym i świecącej ledami. Zużycie prądu w domu Elsie totalnie się nie zmieniło. Zmieniło się jedynie to, ile dostawca prądu chce od niej teraz kasy za te same kilowaty. Nagle chce się od niej siedemset czterdzieści funtów rocznie w zamian za nic więcej w zamian. No więc aby mieć z czego zapłacić nowo wymyślone rachunki, Elsie zredukowała liczbę dziennych posiłków z trzech do jednego. Natomiast większość dnia zaczęła spędzać w autobusach miejskich. Nie żeby nagle musiała gdzieś pilnie jechać. Elsie ma po prostu kartę emeryta, dzięki której może się teraz za darmo ogrzewać w autobusie. No więc Borysa w trakcie wywiadu zapytano, z czego jeszcze musi zrezygnować emerytka w dzisiejszych czasach, aby mieć na nowo wymyślone rachunki. Szczęśliwie Borys zna potrzeby ludzi. Doskonale wie, co dzieje się w kraju, którym zarządza. I dlatego na tak zadane pytanie odpowiada wprost. Te przepustki autobusowe dla emerytów to ja je wprowadziłem. Jeśli słyszeliście kiedyś pojęcie nie być w temacie, to Borka właśnie wzniósł to określenie na nowy poziom. Dziennikarka pyta go o wygłodzoną emerytkę i o jej wyłączone grzejniki. Borys chwali się w tym czasie wprowadzeniem darmowej przepustki na autobusy. Gdzieś tak kompletnie uciekł mu fakt, że nowym sportem narodowym emerytów w Wielkiej Brytanii stało się dogrzewanie swoich pieluch za darmo w autobusach. Aha, jak się sprawdzi brytyjski fact check, to okazuje się, że to wcale nie Borys wprowadził darmowe przejazdy dla emerytów. Karta emeryta zapewniająca starszym osobom darmowe podróżowanie komunikacją miejską funkcjonuje w Londynie już od lat siedemdziesiątych zeszłego stulecia. Borys, jeszcze jako burmistrz Londynu, jedyne co zmienił to godziny, w jakich obowiązuje ta karta. No ale mniejsza o większość. Przypisując sobie darmowy dostęp do transportu publicznego dla emerytów, pan polityk skłamał. Szok i niedowierzanie. O, a słyszeliście to? Zapytany w tym samym wywiadzie znowu o to samo, czyli o pomysł na pomoc ludziom takim jak Elsie, którzy dogrzewają się w autobusach, w McDonaldach, w sklepach. Borys odpowiedział tym razem już bardzo na temat. Odpowiedział, że w trakcie całej jego kadencji jako premiera Wielkiej Brytanii zanotowano olbrzymi spadek przestępczości. To tak jakbym przyszedł do komisu samochodowego, wybrał sobie samochód i zapytał, ilu to auto miało poprzednio właścicieli, a w odpowiedzi usłyszał, że niebieskie podłokietniki są za ekstra dopłatą. Pomysł Borysa na walkę z ubóstwem jest taki, że w trakcie całej jego kadencji mieliśmy spadek przestępczości. Matematykiem może jestem słabym, ale ten spadek wskaźnika przestępczości to być może dlatego, że większość kadencji Borysa składała się z trzech lockdownów. Aha, bo pytacie mnie w komentarzach o dwie rzeczy. Jak żyć? Jakim cudem poznałem Mariolę? Kobiety to generalnie nazywają mnie brzydkim. Ale to do momentu, aż usłyszą, ile mam na koncie pieniędzy. Wtedy nazywają mnie ubogim i brzydkim. A Mariola? Podobno istnieje takie nagranie, na którym Mariola przytula benefit. No ale my tu śmiechy śmiechami, a wypadałoby się zastanowić, jak ten dwa tysiące dwudziesty drugi przeżyć. I nie musieć, tak jak emerytka Elsie, dogrzewać się w autobusie. Chociaż to, to całkiem niezły pomysł. Mariola, dzisiaj jeździmy sto siedemnastką przez pół dnia, a jutro ja kupuję bilet i jeździmy sto dwudziestką trójką, okej? Ja wiem, że premier chce dla nas jak najlepiej, ale czasem trzeba być po prostu o krok przed nim. A czasem, jak się patrzy na Borysa, to trzeba być nawet całą galaktykę przed nim. Myślicie, że media odpuściły sobie straszenie ludzi? Media to się kurwa dopiero rozgrzewały. Od dwóch lat wiemy, że media lubią wydarzeniom dosyć oczywistym nadawać epickie nazwy. Kaszel to zabójca twojej babci, więc zostań w domu. Wojna to teraz specjalna operacja wojskowa. Natomiast starą jak świat inflację brytyjskie stowarzyszenie gazetowe nazwało, gotowi? Kryzysem kosztów utrzymania. Tak, tak, otwórzcie sobie dowolne media, a tam na pierwszej stronie Cost of Living Crisis. Profesorem ekonomii nie jestem, ale jeśli przez dwa lata na potęgę drukujesz pieniądze, to potem masz ich na rynku tak dużo, że są gówno warte. Utrata wartości nabywczej pieniądza. No to się zawsze nazywało inflacja. Ale w tym roku w Wielkiej Brytanii to się nazywa medialnie kryzysem kosztów utrzymania. Bo tak jest nad wyraz dramatycznie i strasznie. A wygląda to szczególnie groteskowo, kiedy kryzysem kosztów utrzymania najbardziej zaaferowani są ludzie z iPhone'em w kieszeni i wykupionym abonamentem Netflixa. Aha, ale pytanie było, jak żyć? Z pomocą w ciężkich czasach, jak zawsze, nieoficjalnie spieszy internet. Byli pracownicy kas sklepowych, niezadowoleni pracownicy kas sklepowych radzą, aby w sklepach spożywczych zacząć używać kas głównie samoobsługowych i czasem przypadkiem <laughs> zapomnieć zeskanować jednego towaru albo pięciu. Jedzenie najlepiej spożywać w sklepie, szczególnie przy półce, z której się je wzięło. Swoją drogą, ile razy widzieliście sytuację, w której ktoś wychodzi z Lidla z koszem pełnym zakupów i za niego nie płaci? Raz osobiście próbowałem taką sytuację podpierdolić do kasjera, ale w odpowiedzi usłyszałem tylko, że jemu za ściganie złodziei nikt nie płaci. W komentarzach zaraz napiszecie mi, że czasy są ciężkie, więc ludzie robią wszystko, żeby przetrwać. I to jest mój ulubiony typ komentarzy, bo pokazuje mi, że żyjemy w czasach, w których potrzeba zatrzymania przestępstwa wymaga masy dodatkowych wyjaśnień. No dobrze, internet podpowiada, jak w praktyce walczyć z wysokimi kosztami utrzymania. Na pierwszych stronach gazet i na pierwszych stronach portali internetowych takich informacji nie znajdziecie. Tam po oczach jedynie wali lament, że towary z tygodnia na tydzień robią się o piętnaście procent droższe. To, o czym gazety nie piszą, to fakt, że towar nie tylko robi się droższy, ale w opakowaniu jest go także mniej. Gazety nie piszą też o czymś, co jest w sumie oczywiste, ale Lepiej jak się jednak ludziom tego za często nie uświadamia. No bo kto by pomyślał, że totalnie niepotrzebne upośledzenie łańcucha dostaw, rozjebanie światowych ekonomii, mega dodruk pieniądza i zapożyczanie gospodarki na potęgę, bo jakiś tam kurwa kaszel. To wszystko któregoś dnia wróci do nas w formie negatywnych konsekwencji. No kto by pomyślał? Podoba mi się też, kiedy gazety pokazują polityka w garniturze za dwa tysiące funtów, który mówi, że no on doskonale rozumie, przez co przechodzą ludzie. Ale to jest Wielka Brytania, tutaj wszystko jest bardzo medialne. Tutaj nawet kiedy wielki brodaty facet uprowadza z domu nieletnie dziecko, a następnie każe mu wziąć do ręki swoją magiczną różdżkę, to Brytole robią z tego serię książek o nazwie Harry Potter. W mediach głównego nurtu popularna stała się wymówka, że ceny rosną, bo koszty rosną. I tyle! Nikt oczywiście nie pyta, dlaczego koszty rosną. Najłatwiej jest powiedzieć, że winę za wszystko ponosi Putin. Najtrudniej oczywiście jest przyznać, że wszystko to wina tego, że przez prawie dwa lata pierdolono zostań w domu, ratuj życia. Swoją drogą, jeśli miałeś kiedykolwiek taki status na Facebooku i nadal przypadkiem mamy się w znajomych, to zrób nam obu przysługę i tam... A może ktoś zwróciłby wreszcie uwagę, że winę za to, co się dzieje, ponosi fakt, że dwa lata płaciliśmy ludziom za siedzenie w domu, że produkowaliśmy nic, podczas gdy stale konsumowaliśmy coś. Skąd dokładnie wzięły się pieniądze na furlough, postojowe, czy jak to tam w waszych krajach nazywano? Aha, no i w brytyjskich mediach głównego nurtu ciągle mamy wzmiankę o tej strasznej inflacji <laughs> dziewięć procent. Skoro wynosi ona dziewięć procent, to dlaczego ceny gazu przez ostatni rok poszybowały w górę o dziewięćdziesiąt osiem procent? Skoro inflacja wynosi tylko dziewięć procent, to dlaczego prąd podrożał o pięćdziesiąt cztery procent? Czyżby ktoś podnosił ceny nieproporcjonalnie do inflacji? Czyżby rzeczywista inflacja była na poziomie pięćdziesiąt procent, a nie dziewięć procent? A dlaczego ja nie mogę stąd zadzwonić na miasto? A dlaczego tu nie ma okien?
A dlaczego tu nie ma klamy?
Ekspertem od ekonomii nie jestem, ale jeśli dodruk pieniądza powoduje utratę wartości pieniądza, to dlaczego nikt nie dodrukuje ani paliwa, ani jedzenia? Jak się, ja, jak się nie da? Borys miał na przełomie dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego najniższy wskaźnik przestępczości w Wielkiej Brytanii. No to, to jak się nie da? No ale żarty żartami. Brytyjski rząd też ma jakieś tam pomysły, jak ulżyć ludziom w ciężkich czasach. Zapnijcie kurwa pasy. Jednym z takich pomysłów jest zniesienie obowiązku corocznego przeglądu samochodu. Tak zwanego M O T-u. Rząd doskonale wie, że roczny przegląd samochodu kosztuje ludzi fortunę i dlatego miałby być on obowiązkowy nie co roku, a raz na dwa lata. Genialny pomysł! Godny brytyjskiego rządu. Koszt takiego przeglądu waha się w zależności od tego, gdzie mieszkacie, od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu funtów. Rocznie! Nie, że co tydzień, nie, że co miesiąc. Rocznie! Jeśli zaoszczędzenie trzydziestu pięciu funtów rocznie to kwota, która drastycznie zmieni twoje życie, to znaczy, że albo siedzisz na bardzo niewdzięcznym beneficie, albo robisz kurwa w tym życiu coś wyjątkowo źle. Ten obowiązkowy przegląd samochodu, M O T za trzydzieści pięć funtów rocznie robi się między innymi po to, aby te wszystkie Passaty kupione za dwieście funtów, które konsumują więcej oleju niż paliwa raz na zawsze zniknęły z dróg. Żeby te wszystkie Fordy kupione u dziada na podwórku za stówę, które na drodze hamują tylko i wyłącznie dzięki temu, że stało przed nimi inne auto, wreszcie zaparkowały na złomie, gdzie ich miejsce, a nie przed domem. Jeśli M O T będzie obowiązkowy raz na dwa lata, a nie raz na rok, to wszystkie te niebezpieczne dla uczestników ruchu auta pozostaną na ulicach o rok dłużej. Rząd, gdyby naprawdę chciał pomóc, mógłby na przykład zmniejszyć kwotę rocznego podatku drogowego o pięćdziesiąt funtów. Ale tego rząd oczywiście nie zrobi. Dlaczego? Bo wpływy z podatku drogowego idą do kieszeni państwa, a dochód z przeglądu samochodowego wędruje do kieszeni prywatnych przedsiębiorców. Nie, to wcale nie jest tak, że rząd po raz kolejny próbuje przerzucić ciężar kryzysu na <laughs> ludzi przedsiębiorczych. No, no wcale nie. Aha, a słyszeliście o kosmicznych zyskach firm energetycznych? Na pewno słyszeliście. Nawet przeciętny brytyjski Smith z podstawowym niepełnym jest w stanie sobie obliczyć, że jeśli w zeszłym roku sprzedawał paliwo funt dwadzieścia za litr, a w tym roku sprzedaje to samo paliwo funt osiemdziesiąt za litr, no to raczej zarabia, a nie kurwa traci. B P chwaliło się na przykład, że w całym tym kryzysie paliwowym zarobiło tak dużo, że cała ta kasa nie mieści im się już na koncie bankowym. Bank do nich dzwoni, drogi B P, no, no nie ma już miejsca. A B P odpowiada, no to nogą upychajcie te pieniądze. Żeby było śmieszniej, koncerny naftowe tłumaczą nam, głupim ludziom, że co jak co, ale oni cen paliw nie kontrolują. No oni nie mają na te ceny kompletnie wpływu. No bo koncern naftowy to taka firma, która ma wpływ jedynie na wielkość wydobycia, dystrybucję, magazynowanie, skup i sprzedaż. No nie ma wpływu na cenę. Ale do czego zmierzam? Bo mamy w Wielkiej Brytanii ministra finansów i on zdaje się nie jest do końca wtajemniczony w to, kto Borysowi wyremontował mieszkanie za dwieście tysięcy funtów. No więc brytyjski minister finansów zaproponował ostatnio, aby wszystkie te firmy energetyczne oraz koncerny paliwowe, które osiągnęły w ostatnim okresie nadzwyczajne zyski, zaczęły płacić od tych zysków podatek. Tak zwany windfall tax. Co to za podatek? Już spieszę z wyjaśnieniami. Jeśli firma energetyczna albo koncern paliwowy notuje nadspodziewanie wysoki zysk, spowodowany między innymi chorymi cenami za energię, i jeśli te same firmy nie mają najmniejszego zamiaru pozyskanych środków reinwestować w infrastrukturę, to firmy te będą zobowiązane do zapłacenia podatku od nadzwyczajnych zysków. No i to jest ten windfall tax. Minister finansów tłumaczy się, że rząd w ten sposób pozyskałby środki na ratowanie rodzin, które już niebawem nie będą miały za co się grzać. I tak jak emerytka Elsie będą jeździły autobusem. Cel może i szczytny, ale za sam pomysł minister finansów dostał linijką po łapach od pana premiera. Nie wolno straszyć wielkich koncernów czymś takim jak windfall tax, bo te firmy jeszcze się zniechęcą i w przyszłości nie będą chciały u nas reinwestować. Wszyscy siedzimy w tym razem. Opłatę za wysokie ceny energii przerzućmy z tych, którzy mogą za nie zapłacić, na tych, którzy nie mogą. Pierwsza zasada dynamiki brytyjskiego rządu mówi, że ani firmom farmaceutycznym, ani koncernom paliwowym nie rzuca się kłód pod nogi. Jeśli w telewizji prezes B P chwali się nadspodziewanie dobrym zyskiem, znacznie przekraczającym to, co pokazywały ich zeszłoroczne prognozy, a chwilę później w tej samej telewizji oglądasz gościa, który płacze, bo nie stać go na transport do pracy, to logicznie rzecz biorąc, na kogo przerzucasz koszty współczesnego życia? No na płaczka. Aha, czy was też wkurwia, kiedy w sklepie płacicie za coś kartą i Na czytniku pojawia się napis, czy chcesz przekazać jeden procent na pomoc ubogim? No kurwa, to ja! Mi! To ja jestem ten ubogi! A teraz prawdziwa niespodzianka. Na pewno nie spodziewaliście się, ale naprawdę świetny pomysł na walkę z ubóstwem przyszedł ze strony lewoskrętnych. Tak jest! Właśnie od nich! W obliczu dzisiejszych wyborów, czy podnosimy ceny za usługi, czy zamykamy biznes, brytyjski Trybunał Pracy orzekł, że od tej pory nazywanie mężczyzn łysymi w miejscu pracy zostaje podciągnięte pod molestowanie seksualne. Tak, jeśli ktoś nazwie mnie łysym, to ja też mogę się od tej pory pochwalić, że byłem w pracy seksualnie molestowany. Tak, Seba! Jeśli jesteś łysy i ktoś sobie zacznie na tym tle robić z ciebie w pracy żarty, to możesz teraz w zgodzie z prawem identyfikować się jako ofiara molestowania. Pamiętaj, droga konfiturko, aby zawsze podpierdolić kolegę z pracy, ilekroć usłyszysz ten nieśmieszny żart. Co musi zrobić łysy, aby podrapać się po włosach? Dziurę w kieszeni! <laughs> Dobra, okej, obiecałem, że w tym odcinku nie będzie nic o lewoskrętnych. Twój status ubóstwa mnie uraża. Twój status zamożności mnie uraża. Serio, w dzisiejszym odcinku nie będzie słowa o lewoskrętnych. Bo oni nawet w obecnym kryzysie dostrzegli niesprawiedliwość. Dostrzegli na przykład, że ceny ubrań żeńskich rosną szybciej niż ceny ubrań męskich. Tak jakby kompletnie ignorując fakt, że z założenia ubrania dla kobiet są droższe niż ubrania dla mężczyzn. No więc zgadnijcie, co w związku z tym zaproponowały lewoskrętne osobopostacie. No więc zaproponowali oni departament do spraw <laughs> kobiecych zakupów. I w tym departamencie zasiadłyby wszystkie te niebieskowłose ekspertki. Ekspertki do spraw różnic w multipłciowym koszyku zakupowym. Ekspertki na miarę czasów i miejsca, w którym żyjemy. Ekspertki, których za cholerę nie przekonasz, że facet średnio rocznie wydaje na ubrania dziesięć razy mniej niż kobieta, bo facet w jednym ciuchu chodzi dziesięć razy dłużej niż przeciętnie w jednym ciuchu chodzi kobieta. Jednym z rozwiązań na trudne czasy, i to rozwiązanie zaproponował sam premier, to likwidacja ponad dziewięćdziesięciu tysięcy miejsc pracy w służbie cywilnej. To pierwszy taki przypadek w brytyjskiej historii, gdzie zwalnianie ludzi z pracy rozumiemy jako niesienie ludziom pomocy. Uwolnione w ten sposób pieniądze miałyby pomóc rządowi w cięciach ewentualnych przyszłych podatków. Jak długo ta wyspa musiała dryfować po wodzie, aby urodził się taki pomysł? Ja na przykład na ich miejscu zastanowiłbym się, jak odzyskać część z wypierdolonych w błoto dziesięciu miliardów funtów, dzięki którym powstała totalnie niedziałająca aplikacja Track and Trace. dziesięć miliardów? Nie, zaraz, pieprzone te dziewięć. czterdzieści miliardów funtów! Tyle kosztowała brytyjski rząd pierdolona aplikacja Track and Trace. Jak można było wyjebać tyle kasy na durny programik, który przez pół roku dzwonił w każdej kieszeni, zarówno zdrowego, jak i chorego? I generalnie wysyłał miliony osób na przymusowe chorobowe. Jak można po takiej wtopie dzisiaj powiedzieć ludziom prosto w oczy, że w budżecie kraju brakuje na coś pieniędzy? Widząc dzisiejsze ceny paliwa, sam zaczynam trochę żałować, że pół roku temu nie nalewałem razem ze wszystkimi diesla w torebkę foliową. Tak, sarkazm.
Sarkazm to przynajmniej ostatnia z rzeczy, na które dzisiaj mnie stać. Przy okazji naprawdę dobrze jest widzieć, że sankcje nałożone na Rosję działają. Ręce same składają się do oklasku. A ilekroć pan premier występuje w telewizji i mówi, że wszyscy siedzimy w tym razem, to chciałbym naprawdę wręczyć mu Oscara. Tylko wiecie, jak to teraz z tymi Oscarami jest, nie? W drodze do statuetki zawsze może pobić cię Will Smith.
Hoes get low, ho ho hoes get low, hoes get low, that ass on the floor and the
Czołem patroni! Dziękuję za każdą polską złotówkę, za każdego brytyjskiego funta, amerykańskiego dolara i meksykańskie peso wystrzelone w moim kierunku. Dzięki wam mam pieniądze na prąd, a więc mogę nagrywać, edytować i wrzucać nowe filmy do sieci. Tak, jestem fanem filmów Marvela. Tak, też uważam, że Thor to jeden z tych bogów, który zarobiłby w dzisiejszych czasach fortunę na produkowaniu błyskawic na żądanie. Duża korespondencyjna miłość z mojej strony w tym miesiącu leci do Adama Pietury, Data Assistance, Anny Jakubowicz, Jarosława Góry, Grzegorza Włodarczyka, Pawła Grucy, Pawła Kozłowskiego, Kamila Kruka, Arkadiusza Wysockiego, Mateusza Gurdzielewskiego i Jarosława Urbańskiego. Specjalnie dla was, smutna prawda dnia. Wiesz, że jesteś już bardzo stary, kiedy coraz częściej klikasz w zresetuj hasło i nawet nie próbujesz go sobie przypomnieć. Do zobaczenia za tydzień!